Hej, Starplay, Torex, obudźcie się.
Ech.
To jest.
Słuchajcie, gdy wy spaliście, ja śledziłem templariuszy.
O co chodzi?
Doprowadzili mnie do swojego obozu. Dowiedziałem się, że za niedługo stamtąd opuszczałem tamten obóz, więc lepiej to sprawdzić.
No, masz rację. Weźmy ekwipunek i ruszajmy.
Zostawiam wam dwa miecze kamienne, weźcie sobie.
Użyłem wzroku orła i z tego co widzę pełno, pełno templariuszy, tak?
Torex. Tak, jest ich bardzo dużo.
No to prowadź nas.
Jednego nawet musiałem zabić.
No pięknie, zdradziłeś naszą pozycję. Zdradziłeś
Nie zdradził.
No ale skoro zabił go, to skąd mogą
nas.
Pamiętaj, że ja
wiedzieć?
Ale było ich więcej?
jestem skryty. Nie, był tylko jeden. Snajper.
A.
Uważajcie! Dobra, idziemy bokiem, bo ja nie chcę zostać wykryty.
Lepiej nie wdawać się w konflikt, jest ich dużo. Uważajcie, są przed nami. Biegnijcie!
Biegniemy! Nie ma czasu na walkę!
Jest ich za dużo, a my mamy za słaby ekwipunek, przynajmniej wy.
Szybko! No właśnie. Co? Dawajcie na drzewa! Pośpieszcie się.
Zaraz powinniście zobaczyć ich obóz.
Biegnijcie za mną.
Jest dobrze oświetlony, jest idiotycznie umiejscowiony. Łatwo ich zaatakować z każdej strony.
Widzę, użyjąc wzroku orła widzę jakieś światła, to pewnie to jest to.
Tak, to jest to. Masz rację.
Kurczę, spadłem. Ale już znowu wyszedłem.
Ja też.
Okej. Jestem, pośpieszcie się.
Ja już tam biegnę.
A ja idę górą. Widzę, że tu jest strumień lawy, może się nam kiedyś przydać.
Może się przydać. To jest jeden z chyba najbardziej rozpoznawalnych punktów.
Biegnij! Za tobą jest pełno templariuszy.
O Jezu! Wow!
Ała! Kurde, moja noga!
Wow!
Ach.
Okej, jestem za tobą, pomóż mi. Broń mnie, ja muszę się wyleczyć. Muszę coś zjeść, strasznie jestem głodny.
Ja też, daj trochę.
Masz, łap.
Uważaj, uważaj tył.
Teraz czekamy na Toreksa, będę cię bronił. Torex, gdzie jesteś? Słyszysz mnie?
Daleko za wami!
Pośpiesz się!
A, niech to.
Im szybciej będziesz, tym lepiej.
Nie mogę cię odnaleźć.
Jestem, o!
Jesteś, dobrze.
Gdzie? Dobra, pośpiesz się.
Tutaj przed tobą. Chodźcie.
Ale uważajcie.
Chodźmy. Uwaga, czekajcie.
Coś tu może być.
Małe punkty. Dobrze.
Tu nikogo nie ma.
Tu nikogo nie ma.
Nie ma tutaj nikogo.
To na pewno jest ten obóz?
Patrz. Tak, to ten obóz. Musieli już stąd pójść.
To jest największy namiot pewnie generała.
Lepiej to przeszukajmy.
Sprawdźmy skrzynię.
Ukryte ostrze?
Tu nic nie ma.
Co to jest? Co w tym chodzi?
Dziennik.
Uważajcie!
Za wami!
Uff, udało się. Pewnie musiał zostać jeszcze jeden.
Patrzcie, mam jakiś dziennik, czy co to jest, ale ma znaki asasyńskie i jest zapieczętowany. Uważajcie!
A niech to! Włóczni!
A jednak bronią swojego obozu.
A, pomogę ci! Dobra. Chodź, schowajmy się. Za tobą!
A niech to.
Jest tu pełno.
Dobra, zabierzmy co jest i wracajmy.
To jest chyba pułapka. Przeczytaj szybko to, co tam masz ten zwój czy tam książkę.
A, tu są asasyńskie... Są tu asasyńskie zabezpieczenia, no to łatwo to złamać. I już, proszę bardzo. Przez wiele lat ukryte ostrze było naszym wiernym kompanem.
No.
Niektórzy mogliby powiedzieć, że to ono nas definiuje i nie pomyliliby się bardzo. Bez ostrza nie odnieślibyśmy tak wielu sukcesów.
Waga!
Oto materiały potrzebne do jego budowy. Wow. Uważajcie.
A!
A, podpalił nas.
Nadchodzą!
Atakują nas. Dużo ich jest. Strasznie dużo.
To jest chyba pułapka. Musimy się bronić. Czytaj dalej.
Oto materiały potrzebne do jego budowy. Patyk, skóra, żelazo, diament, paski skóry. Schemat jest ukryty. Otwórz siebie, by go znaleźć. Trzeba... Jest tu krew.
Zagad.
Wzrok orła. A, schemat. Znam go. Na pamięć. Uczyłem się. Kowalstwa.
Czyli pewnie tylko jedynie asasyni potrafią poznać schemat ukrytego ostrza. Czyli jeśli nam się uda, jeśli uda nam się zdobyć te wszystkie przedmioty, to uda nam się stworzyć
Przeszukać skrzynię?
Mój mistrz nauczył mnie dosyć sztuki rzemieślniczej, więc powinienem potrafić zrobić ukryte ostrze dla nas wszystkich.
ukryte ostrze. Aha.
Tylko potrzebujemy...
Ja mam jeszcze dziennik, albo raport raczej generała, tego co chyba uwięził naszych sojuszników, więc przeczytam go.
Przeszukać skrzynię?
Czekaj, poczekaj chwilę, niech przeczyta.
12 czerwca 1741 rok. Zaatakowaliśmy i zdobyliśmy statek asasynów. Uwięziliśmy załogę i prowadzimy ją do naszej siedziby. Założyliśmy obóz w lesie, żeby odpocząć. Około 4 nad ranem jeden z naszych więźniów uciekł, ale udało się nam go złapać. Okazało się, że był to asasyn i kapitan załogi. Udało nam się z niego wyciągnąć jedynie schemat dziwnej broni. Jest on niestety zaszyfrowany. Generał Marien.
To może oznaczać, że tu oprócz nas tutaj dotarł jeszcze jeden statek asasynów. Jeśli
Więzień ja tu wiedzieć. Starplay.
uda nam się znaleźć tego asasyna, to może dowiemy się, jak powrócić.
Starplay. Za tobą.
O cholera. Ktoś tu jest. Ej, słyszysz mnie?
Żyjesz?
Żyjesz?
Kim wy jesteście?
Asasynami.
Ja też jestem asasynem.
Kim jesteś?
Mam na imię Dan. Złapali, przypłynąłem tutaj z moją załogą. Złapali nas, ja próbowałem uciec, ale mnie złapali. Całą załogę zabili.
A ciebie zostawię tutaj na...
Tak, na pastwę losu.
Nie wiesz, gdzie się udali?
Rozumiem cię. Już się...
Cały jestem poobijany, pobili mnie, ale jakoś żyję.
Wychodź szybko.
Chodź z nami.
Zabierzemy cię do naszej kryjówki.
Przeszukajmy te skrzynie.
Wyleczymy cię.
Jedzenie.
Ja wezmę te kraty. Może się nam kiedyś przydadzą.
Mogę wziąć to jedzenie? Bo też...
Tak, wiesz.
Obszukam skrzynię. O, węgiel.
Pewnie długo musiałeś... O, również węgiel. Pewnie długo musiałeś tutaj siedzieć w tej klatce.
No, tak przynajmniej z 5 dni. Prawie mnie nie karmili.
Uważajcie na...
Jedyne co miałem do zjedzenia, to dawali mi bardzo małą miskę zupy i tyle.
Wiecie co? Boję się, że mogą nas obserwować, że to jest pułapka.
Uważajcie, to węgiel... Jezu, to jest zwykły węgiel z drewna.
No wiesz, muszę w końcu jakoś zaoszczędzić na tym.
Masz rację.
Dobra.
Zmywajmy się stąd.
No.
Przeszukaliście wszystkie skrzynie?
Tak.
Tak, idziemy?
No, ruszajmy. Zaprowadzimy cię do naszej bazy.
Dasz radę sam pójść?
Tam odpoczniesz.
No, tak, mam nadzieję, że dam, ale chyba dam.
Nie, wszystkie skrzynie przeszukaliście.
Uwaga, dzień wstaje.
Zaraz do was dojdę tylko.
No. Dobra. Pośpieszcie się. Zaraz wszystko omówimy w naszej bazie.
Spotykamy się w domu, spotykamy się, że tak powiem, w domu.
To idę za wami.
No, pośpiesz się. Ja będę szedł za tobą, żeby ci się nic nie stało.
A niech to łucznik! Dopadli mnie.
Uważajcie. Strzelec.
Nie wziąłeś miecza?
Nie.
Ach.
Nie żyje.
Uważajcie, granatnicy!
Wow, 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 wow.
Uciekamy!
Uwaga, wybuchną.
Biegnij! Gdzie jesteś?
Tutaj. Jestem, biegnę za wami. Spokojnie, spokojnie, biegnijcie.
Ja asekuruję Torexa i Dana.
A ja was wszystkich.
Ogólnie kiedy my tutaj płynęliśmy, zauważyliśmy jakiś statek, ale myśleliśmy, że nam się przewidziało.
Dobra?
Ale to chyba był wasz.
No, nasz statek ciągle stoi w porcie, więc może go rozpoznasz, a jeśli to jest on, to... Wszystkiego się dopytamy w naszej bazie. Chodź, pośpiesz się. Damy ci tam schron oraz pożywienie.
Tutaj gdzieś blisko macie bazę.
Tutaj, w tej górze.
Cały jestem obolały, nie wiem, jak długo jeszcze pociągnę.
Tak. No spokojnie, wyleczymy cię.
Uda ci się.
Jeśli jesteś chory, zajmiemy się tobą.
Sebura jest dość dobry w ważeniu lekarstw oraz szkolił się na medyka, więc kiedyś, więc może coś tam pamięta z danych czasów.
Raczej bardziej na kowala, ale myślę, że medyka jeszcze pamiętam sztukę. Alchemii w ogóle.
O. Dobra, tutaj jest wejście, pośpiesz się. Tutaj. Za wami. Za wami. Gdzie wy idziecie?
Jedyne co słyszałem to, że gdzieś mają tutaj bardzo blisko swoją bazę, ale gdzieś tak na północ od tego obozu. Tyle słyszałem.
Nie wiesz, gdzie to jest dokładnie.
Dokładnie nie wiem, ale gdzieś tak północ, tak słyszałem.
To dobrze, to da nam przynajmniej wskazówkę.
Nie wiesz, po co tu przybyli?
Nie wiem właśnie. Jedyne co słyszałem to jakaś misja, ale no to nic nie daje, no.
A słyszałeś może o jakimś jabłku Edenu albo świątyni?
Nic, nie słyszałem o niczym takim.
A po co asasyni cię tu wysłali?
Ostatnio
Wysłali mnie tutaj, żeby sprawdzić, czy tutaj nikogo nie ma, bo chcieli no po prostu te tereny zobaczyć, co tutaj jest, bo zaciekawiło ich tutaj.
zająć te tereny? Pewnie templariusze obstawili całe brzegi.
No.
Tak samo i złapali tak samo twoją załogę, tak samo jak naszą.
No. Nie zabili mnie dlatego, że no dałem im ten schemat.
Schemat. No.
Pewnie i tak nie potrafili tego otworzyć.
No.
Sebura się dowiedział po ostatnim zwiadzie, że szukają tutaj świątyni jakiejś oraz artefaktu zwanym Jabłko Edenu. Nie wiem jeszcze co to, ale się dowiemy.
No.
Nie wiem, co to jest.
Ogólnie tutaj jest jakby nasza baza i naszym zadaniem, jak na razie, jest odnaleźć naszą załogę. Może tam też zaprowadzili twoją i uda nam się tak.
Nie, moją zabili. Chyba tylko z 10 członków dwóch zostało. I gdzieś ich zaprowadzili.
To
Musieli płynąć na jakiejś małej łajbie.
Grupa była bardzo duża, dlatego że baliśmy się, że tutaj będzie dużo templariuszy, ale no jednak i tak nie daliśmy rady.
chodźcie, odłóżmy może te schematy i wszystko do skrzyni. Tu masz miecz.
Sprawdzę tylko, czy ktoś się tu nie kręci.
Okej, wezmę.
Nikogo tutaj nie ma.
No, więc...
Tak naprawdę schemat na ukryte ostrze można spalić, ale jest ładnie napisany, więc...
Starplay.
Tak?
Co zrobimy z tą dziurą?
No musimy to wyłożyć szkłem.
Mamy już?
No jeszcze nie, muszę się udać na poszukiwania.
Nie mamy.
Ale wiecie co? Chodźcie za mną, dobrze? Chodźcie jeszcze za mną.
Szkło mamy.
Po co?
Starplay, Torex i Dan, chodźcie za mną.
W przyszłości będzie można poszukać tej świątyni, jak oni szukali.
Ale po co? No. Ej, ale Dan, poczekaj,
Chodźcie, pokażę wam coś ciekawego.
Tak?
może po prostu odpoczniesz.
Dobrze, no.
Nie czuję się jakoś na siłach, no ale jak on tam chciał iść, no ale dobra, no.
Zostań tutaj.
Chodźcie, to wam pokażę.
My pójdziemy na łowy i znajdziemy dla ciebie jedzenie.
Okej. Spróbujcie znaleźć skórę.
Wszyscy, czy mam też zostać?
Może niech jeden zostanie, albo chodź.
Nie, ty zaopiekuj się Danem, a my
No
Znajdźcie skórę,
idziemy.
świetnie.
potrzebuję jakiś pancerz.
Chodź, Starplay. Pokażę ci coś ciekawego.
Zrobimy ze skóry również okłady na twoje rany, więc...
Okej.
Chodź, Starplay, pokażę ci coś bardzo, bardzo ciekawego. Patrz, co tutaj udało mi się znaleźć. To dokładne miejsce.
Słyszę templariuszy.
To było chyba tutaj. Tu, tak, tutaj. Jezu, ile ich tu jest, templariusze!
Ach.
Wiedziałem, że ktoś się tutaj kręci.
Uff, udało mi się.
O, dużo ich.
Pewnie odnaleźli pewnie naszą bazę. I chcieli zostawić pułapkę.
Wiedziałem, że ktoś się tutaj kręci. Wiedziałem.
Dobra.
Nie udało mi się.
Uważaj, może ich tam być więcej.
Tu musimy się właśnie wybrać, to ci chciałem pokazać.
Nie mamy żadnych pochodni ani żadnego niczego.
Ale mamy węgiel. Jeszcze potrzebne nam patyki.
Pamiętam, że zostawiłem jedne w skrzyni w domku, a raczej w bazie.
Przyda się to kiedyś zeksplorować, ale na razie chodźmy.
Widzę na horyzoncie nasz statek. Pewnie to ciągle tam stoi i nic mu nie jest.
Ciekawe mnie, czy mają zamiar odpłynąć.
Mam pewien plan. Może nam się uda naprawić ten statek.
Może. O ile oni wcześniej nie odpłyną.
O ile, no właśnie, o ile wcześniej odpłyną. Dobra.
Wiesz, większość z nich jest tak tępych, że nie potrafią nawet otworzyć.
No więc tak. Chodźmy po te patyki i sprawdźmy tą kryjówkę.
Chodźmy.
Torex, słyszysz nas?
Jesteśmy przy naszym domu.
Torex!
Tak?
Rex.
Tak.
Przyszliśmy tylko po patyki.
Aha.
Masz patyki Starplay? Czy...
O, owszem, tak.
To daj mi.
Torex, chodź, mam dla ciebie zadanie.
Tak.
Patrz. Chodź tutaj, dam ci szkło, a ty jakby zrobisz takie jakby słupy, nie?
Mhm, rozumiem.
Szkoda.
Ja ci zaznaczę, jak to ma być, a ty po prostu to wyłożysz aż do samej góry, dobra?
Tak jest.
Dobra.
Ale będzie to ładnie wyglądało.
No, jeszcze drewno może dodamy. Chodź, pokażę ci, gdzie jest piasek, to może przepalisz to i... Widzę, że Dan zasnął.
To czekaj, to daj mi drewno, zrobię łopatę.
Pewnie był bardzo zmęczony. Już. Ja włożę do piecyka... O, w piecyku też jest szkło, weź je.
Mhm, dobrze.
Dan, jak się czujesz?
No, całkiem nieźle, ale no...
Chcesz coś do jedzenia?
Obudziliście mnie, jak tutaj Obudziliście mnie, jak tutaj właśnie przyszliście, ale...
Czy...
No, w miarę dobrze.
Chcesz coś do jedzenia? Nie wiem.
No, mam jedzenie, tam zebrałem z tamtej skrzynki.
Wytworzyłem 16 pochodni. Mam dla ciebie... Albo nie, to w sumie się nie przyda. Potrzebujemy więcej nitek, żeby stworzyć bandaż.
To chodź, Starplay.
No.
Idziemy do jaskini czy na polowanie?
Bandaż by się przydał na moje rany, ale no...
Starplay.
Z tego co pamiętam, to w lesie były krowy, więc możemy tam wyruszyć, albo...
No jak woli.
Myślę, że jak na razie mamy dość dużo przedmiotów.
Czyli idziemy na krowy, tak?
Tak. W lesie jest ich najwięcej.
Może w następnym dniu pójdziemy tam.
Z tego co...
Bardzo chętnie się tam wybiorę, gdyż uwielbiam takie wyprawy.
Okej. Wiesz co? Teraz jak jesteśmy sami, chciałbym ci jedną rzecz powiedzieć. Martwię się trochę o Dana. Nie wiem, czy możemy mu zaufać.
Ja też. Nie znamy go praktycznie w ogóle.
No ale no... Niby jest asasynem. A co tak naprawdę...
Ale czy to prawda?
No właśnie, jeśli kłamał. Dobrze, że został z nim ten Torex.
Może to była przykrywka.
Wiesz co, mam pewien pomysł. Tutaj są kwiaty lilii, więc może z nich tego przerobię je na lekarstwa. Znaczy w sumie to ja się na tym nie znam, ale ty możesz to zrobić.
Gdybym miał, no to jeszcze by mi potrzebne byłyby mi kwiaty róży i tyle. O, słonecznik.
No. Znalazłem jabłko. To może się przyda tego do Dana.
Słonecznik.
Ale raczej z ranami on nie udawał.
W sumie ze słonecznika i z kwiatów lilii można zrobić lekarstwo, ale krótko działające. Rzuć mi te kwiaty lilii.
Masz.
Powinienem to móc w stanie zrobić nawet nie przepalając tych kwiatów, tylko łącząc i smarując.
Martwię się też o to, żeby Dan nie zachorował przez te rany.
Nie zachoruję, jeśli natrze się tym, co teraz mu wytworzyłem, to nie powinno mu nic grozić. Jest to taki trochę antybiotyk, można tak powiedzieć.
Rozumiem.
O, owce.
Tu jest lawa, więc może się kiedyś przydać nam.
Owce przydadzą się na łóżko dla danego.
No. No. Kolejna owca. O, no właśnie, tu jesteś. Chodźmy może raczej na jakieś łąki.
A gdzie jesteś, Starplay? Bo cię tutaj nie widzę trochę.
Zbiorę trochę drewna.
O, tu jesteś, dobrze.
No. Zbierzmy trochę drewna.
Masz rację, dobry pomysł.
Ja mam siekierę. Więc... A z drewna możemy zrobić też naszą kryjówkę. Jakby wyłożyć ją, nie?
Ach, zdobyłem drewno.
Ile my już tutaj jesteśmy? 3 dni? Czuję się, jakbyśmy tu byli całą wieczność.
Ja się czuję, jakbyśmy tu byli co najmniej 2 miesiące.
Znalazłem kolejne słoneczniki. Tutaj jestem. Chodź.
Idę, idę. Drewno zbieram, wiesz.
No. Widzę, że już słońce zachodzi.
O, świnka, patrzcie, dzik. Nie świnka, a...
Kałamarnicę. Weź kałamarnicę, przyda nam się atrament, jakbyśmy chcieli napisać jakąś książkę.
Gdzie jest kałamarnica?
Tutaj.
Kałamarnicy nie widzę, ja idę zabić tego dzika, a jest kałamarnika, kałamarnica, przepraszam czasami.
No.
Zapomina się te słowa. Się siedzi w dziczy.
Z atramentu możemy wykonać kilka rzeczy. Możemy zrobić kolejne lekarstwa, wytworzyć.
Albo napisać list.
No właśnie, list. Mam pewien pomysł. Jak wrócimy, możemy się spytać Dana, czy on sam przypłynął tutaj, czy też został przyciągnięty. Jak sam tutaj przyjechał, to może się ten... Może się dowiemy, jak wrócić do domu.
Może.
Przynajmniej.
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
Zdobyłem trochę pożywienia.
No to list.
No w sumie masz rację. Dobra, pośpieszmy się, ale...
Wiem, jak można sprawdzić, czy Dan jest asasynem. Chociaż nie, templariusze też umieją pisać i czytać.
Jak? Ja też mam pewien pomysł. Zaraz zobaczysz, o co mi chodzi. Wróćmy do domu i tam pokażę ci, o co mi chodzi.
O, koń. Dosyć ładny. Szkoda, że nie mam ani siodła, ani jabłka.
Nie zabij go.
Może udało się to oswoić.
Chociaż wiesz, pisanie i czytanie się rozprzestrzenia coraz bardziej, więc...
No, coraz więcej osób to umie.
No. O wiele bardziej nam ułatwi to jak zdobędziemy wreszcie ukryte ostrze. Przynajmniej jedno.
Mój mistrz zdradził mi jedną rzecz. Wiesz, tak chciałem ci tylko powiedzieć, że te całe fragmenty Edenu to są bardzo potężne rzeczy, tyle mi powiedział i nic innego więcej.
Taką.
Nie wiem, o co mu chodziło w ogóle.
Czyli jabłko Edenu to jest fragment, czy cała już ten?
Nie wiem, mówił o jakimś jabłku Edenu, że to są bardzo...
Bo jeśli to jest fragment, to co z pozostałymi częściami?
No właśnie.
Dobra.
Fragment Edenu to... O Jezu. Jeśli tego jest dużo, a to są bardzo potężne rzeczy, to wiesz, że w nieodpowiednich rękach to się może stać.
To lepiej, żebyśmy pierwsi je odnaleźli. No. O, widzę Torexa. Pewnie już skończył wykładać to szkłem.
Już dobrze, że wróciliśmy, już się zaczęła noc robić.
No. Idziesz za mną?
Tak, jestem.
A, okej.
O, cześć. Słuchajcie, gdy wracałem z wami, zabrałem dynię, nie wiem, czy możesz z tego zrobić jakieś leki.
Ej, słuchaj mnie, dam to i to, trzymaj. Musisz się tym natrzyć, nie powinna wdać się żadna infekcja.
A możesz zrobić z tego jakieś leki, na przykład z tego, zobacz.
Dałoby... Ej, mam pewien pomysł. Przypomniała mi się jedna rzecz z szkoleń. Daj mi te kwiaty, które dostałeś. Pamiętam.
To są natarte kwiaty.
Nie wiem, czy też pamiętasz, ale nie wiem, czy też pamiętasz, Sebura. Torek, gdzie ty poszedłeś?
Zobaczyć, czy ładnie to wygląda.
Aha.
Nie no, bardzo ładne.
Nie wiem, czy też pamiętasz to, Sebura, ale uczyli nas, jak z kwiatów oraz dyni wyrobić jakby płyn, czy napój, który będzie łagodził oparzenia oraz rany.
Tak, tutaj masz rację, ale ja chcę mu dać tylko te kwiaty, żeby się natarł tym, żeby nie wdarło się w żadne zakażenie.
A na jutro możesz mu przyrządzić tego, napój ten.
Tak, płyn na jutro mu na pewno przyrządzę, powinien przez noc się ważyć ten płyn.
Dobra, zobaczmy, jak to wygląda.
Daj mi tą dynię. Starplay.
Wow! Aha, nie dałem ci? Nie, ja jej nie mam.
A nie, mam ją, przepraszam.
Już nawet czuję się lepiej.
Bardzo dobrze.
Mam pytanie, co zrobić?
Wow, nieźle, nieźle to Torex wygląda.
Super. Mam pytanie, co zrobić z tym drewnem?
Jakim drewnem?
Dębowym.
Nie wiem. Nie, <laughs> co się zrobi, myślimy.
Zostaw je na później.
Ogólnie ja trochę zapomniałem, jak się skacze, jak się ćwiczy. Moglibyśmy w przyszłym czasie zrobić jakieś, no, do trenowania.
Okej.
Jakieś...
No możesz coś potrenować, wiesz, mamy tutaj lasy, mogę iść z tobą na trening. Nauczyć się tego.
Kto zniszczył łóżko? Tu masz, tu jest jeszcze jedno łóżko dla tego.
Ja zniszczyłem łóżko, wiesz, musiałem drugi pies tutaj wsadzić i ważą się tam mikstury dla...
Okej, a więc tak, mamy dla ciebie jeszcze jeden test, Dan.
Okej. Jaki?
Mówię, że jesteś asasynem.
Tak, jestem asasynem.
To chodź za mną.
Okej.
Chodź, ty, Sebura, ty i Torex też chodźcie.
Już dam.
Chciałem sobie zrobić pokój.
A więc tak, skoro jesteś asasynem, to musisz wykonać dwie czynności.
Tak.
Pierwszą. Co widzisz tam na horyzoncie? Użyj wzroku orła. Dojrzyj to.
Ja widzę drzewo.
A widzisz jakichś ludzi albo coś?
Widzę templariuszy.
Janki.
A w oddali tak daleko też ich widzisz?
W oddali nie widzę. Niestety trochę mi wzrok. To, że mnie pobili. Trochę wzrok mam słabszy, ale powinien się poprawić z przypływem dni.
Powiedzmy, że ci wierzę. Jeszcze jeden test.
Jaki?
Skok wiary.
No właśnie.
Wykonaj go po asasyńsku.
To poprawnie.
Udało ci się. Wracaj szybko, bo jeszcze templariusze cię wykryją.
Dobrze, już idę.
Jesteś...
W sumie koledzy myślę, że możemy mu zaufać jak na razie.
Oła, dostałem.
Pośpiesz się.
Ach. Nie no, zabiję go.
Pomogę ci.
Radzę ci wracać, bo twoje rany, chociaż się goją, to nie
Uciekaj!
Ach.
są...
Nie jesteś nieśmiertelny w końcu.
Mogą się rozwalić, rozeleść i zaropić. To wtedy fajnie by nie było.
Twoje rany, chociaż zakażenie nie powinno się wdać, to...
Zużyłem 3 naboje.
Dobra, idę.
Dobra, wracajcie do domu.
Wziąłem...
Już jest noc. Chodźmy spać, wypocząć na jutro. Jutro zajmiemy się naszymi pokojami oraz...
Wiesz co, myślę, że przez tę noc moglibyśmy jeszcze coś porobić w domu, wiesz, tak cały czas.
Ja już jestem dość zmęczony, w końcu staliśmy od...
Dan, poczekasz tutaj?
Tak.
Chodźcie, Torex, Sebura, chodź, Torex? To ja jestem Torex, ale...
<laughs>
Ach, ta pora.
Mówię ci, widzisz, sam widzisz, że już jesteś dość zmęczony i już nie wiesz, co o czym mówisz.
No wiem, ale chodźcie, Starplay, Sebura, chodźcie ze mną. Ty poczekaj tutaj.
Okej.
Dobrze, ja już idę tam do was na górę, tylko...
Pośpiesz się.
No, o co chodzi?
Ja bym mu nie ufał.
Wiecie co? Wiecie, jedna rzecz, jedna rzecz. Jesteśmy w górach, tak?
No nas słyszysz.
Jesteśmy w górach.
No.
Mamy góry. Jesteśmy w zamkniętym, opętlonym morzu z góry. I słuchajcie, on jest tam, tam, tam. A wy stoicie tu.
Mhm.
Wiecie, jak ten dźwięk się ładnie roznosi? Ja słyszałem przed naszą jaskinią to wszystko.
No i dobrze.
<laughs> No w sumie masz rację, no.
Troszkę nie pomyślałem.
Ale wiecie co? W sumie to w końcu wykonał te dwa zadania, więc możemy mu jak na razie zaufać.
Bo
Ja myślę, że warto.
Ale miejmy go na oku.
pierwszego nie wykonał, a drugie wykonałoby dziecko w przedszkolu.
Ale zaufajmy mu. W każdym razie miejmy go na oku.
Ma tylko jedną szansę.
Ale Dobra, no, macie rację, chodźcie. Jeszcze Dan, zanim pójdziemy spać, chcę cię zapytać jedną rzecz.
Tak?
Czy sam tutaj dopłynąłeś, czy zostałeś tutaj zaciągnięty?
Mówił, że z załogą.
No mówiłem, że z załogą dopłynąłem, sprawdzić, co tutaj jest.
Czyli wiesz, jak wrócić?
No, tak trochę.
Sporządzić mapę?
Może jak...
No, mógłbym być w stanie, ale no to byłoby dość trudne, dlatego że mało pamiętam z tego, co płynąłem.
A przypadkiem na...
Pomogę ci, czekaj.
A przypadkiem na twoim statku... Ej, ale przypadkiem na twoim statku nie ma map? Gdzie jest twój statek?
Hej, ale jego statek mógł zatonąć.
Na moim statku powinny być mapy. On jest na południe od tego obozu. Także chyba, że zatonął, albo go templariusze spalili lub zatonęli.
No chyba, że zatonął.
Widziałem, podróżując tam razem z Seburą, niedaleko widziałem tam jakieś tam, w oddali jakieś małe wraki, ale myślałem, że to po prostu tylko moje złudzenie.
Ej. Dan, czekaj, czekaj, Dan, jeśli pamiętasz coś, ja pamiętam dosyć dużo, możemy wspólnie sporządzić tę mapę i później odpłynąć stąd.
Więc, ale czekajcie, czekaj.
Dobrze. No to...
Ale wiecie co? Możemy wyruszyć po tę mapę, ale byśmy musieli zbudować dzwon nurkowy.
No to może najpierw chodźmy spać.
Czekajcie, jeszcze jedna rzecz.
No, masz rację.
Chciałem się was jednej rzeczy zapytać. Chodźcie. Jeśli chodzi o wystrój wnętrza.
A możesz iść.
Tak na szybko.
Dant też?
Dan też chodź, bo to jest dla nas wszystkich. Słuchajcie, tu gdzie są te dwie pochodnie, prawda?
Tak.
To będzie winda na dół.
Myślałem, czy by nie zrobić zejścia do naszych pokoi.
A ja mam jeszcze lepszy pokój. Chodź. Znaczy pokój. Pomysł, chodźcie. Ja myślałem, że zrobimy pokoje jakby... Tu będzie wejście i tam będzie do góry jakby wejście na jakby takie...
Ale wiesz co, nie, bo z tego co ja patrzyłem, to góra się szybko kończy.
Z balkonami.
Tam jest strasznie mała. A tu będziemy mieli ładne zejście pod ziemię i będziemy mieli tam dosyć dużo pokoi i templariusze na pewno tak szybko go nie odkryją.
A jeszcze a propos statków, to gdyby się okazało, że wasz statek jest niezdatny do użytku i nie da się go naprawić, to trzeba by było bardzo wielką ilość drewna zdobyć, żeby jakkolwiek wybudować statek.
My musimy
No w sumie masz rację.
Nasz statek jest...
naprawić nasz, nie? Strasznie.
Ale załóżmy jak na razie, że może uda nam się go naprawić. Dobrze, już jest dość późno,
Dobra, to chodźmy spać.
Ale czekajcie, kto bierze wartę
więc chodźmy już spać.
Chodźmy już spać.
dzisiaj? Kto bierze dzisiaj wartę, prawda?
Chodźmy no już spać.
Aha, no tak.
Dan nie może, ponieważ jest ranny.
Ja brałem ostatnią.
Dobra, ja wezmę.
To ja... A może ja pójdę?
Nie, idźcie spać.
Ale... Dobra. Dobra. A więc... Dobranoc.
Dobra.